Y, oczywiście... Co? Stop. Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na haul zimowy. Będzie to zamówienie ze stronki Rosegal. Tutaj Wam się gdzieś pojawi nazwa tej stronki internetowej. Oczywiście wszelkie linki do tej strony, jak i również do ubrań, które Wam dzisiaj pokażę, znajdziecie na dole w opisie, więc koniecznie wbijajcie do opisu. Dzisiaj zapraszam Was na krótki haul zimowy. Wiele osób tak mi sugeruje, że wolą krótsze filmy na moim kanale. Zawsze y, moje odcinki są długie. Tak więc dzisiaj zapraszam Was na krótki haul zimowy ze stronki Rosegal. No i co? Zapraszam Was do obejrzenia. Nie zapomnijcie oczywiście o łapeczce w górze oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz udostępnieniu tego filmu znajomym, bo może y, macie jakichś znajomych, którzy interesują się modą, a dzisiaj będzie haul z jakiejś zagranicznej stronki. No i co? Ja już przechodzę do dalszej części tego filmiku i od czego zacznę? Od butów. Yy, więc pierwsza rzecz są to takie buciki zimowe. Są one naprawdę milutkie, ponieważ w środku mają taki yy, kożuszek. Pokażę może Wam na jednym bucie to. O, tak się prezentują te buty. Yy, mają taką mm, żółtą metkę jakby, ona jest specjalnie, jej się nie odrywa. Yy, bardzo fajnie to wyglądało na stronie, więc postanowiłam, że, że takie sobie wezmę. Yy, już Wam pokazuję na aplikacji, ponieważ właśnie ta marka Rosegal ma y, swoją aplikację. I buciki na stronie wyglądają tak. Chyba tak samo wyglądają, co nie? Też mi się tak zdaje, bo chyba odpowiedzieliście tak. <laughs> I one kosztowały trzydzieści osiem dolarów. Dość są drogie, ale moim zdaniem się opłacało je. Ogólnie te buty są skórzane, w niektórych miejscach mają właśnie taki zamszyk beżowy. Jeszcze były inne kolory, ale właśnie ten kolor bucików najbardziej mi się spodobał. Po prostu takich nie miałam w swojej szafie. Podeszwa jest bardzo fajna, jest ona gruba. No i nie, no ogólnie bardzo mi się podobają te buty, ale wiem, że niektórym osobom mogą się one nie spodobać, ale ja do takich osób nie należę. Kolejna rzecz z tej stronki jest to taki sweter beżowy. Tutaj w kamerze wygląda na taki różowy, taki różowo-beżowy, taki łososiowy jakoś. One chyba są wszystkie te sweterki w rozmiarze uniwersalnym, one size. Bardzo fajny jest. Tutaj jak widzicie rękawki są, tutaj nie widać tego, ale jak się założy, to z jednej strony rękawek jest taki dłuższy, a z drugiej taki krótszy, więc to spoczko naprawdę wygląda. Dekolt w tym sweterku jest taki okrągły. Ten sweter nie jest zbyt długi, idealny do jakichś spódnic, czy jak ktoś lubi nosić takie krótsze rzeczy do jeansów z wysokim stanem, to również się taki nadaje. Tak się prezentuje na stronie, więc chyba tak samo jak w rzeczywistości.
I on na stronie kosztuje trzydzieści jeden, prawie trzydzieści dwa dolary. Oczywiście na tej stronie jest dużo przecen, więc jak coś Wam się spodoba, wydaje Wam się za drogie, to musicie poczekać i wtedy na pewno będzie jakaś promocja. Również w opisie znajdziecie różne kody do jakiejś promocji, więc zachęcam do, również do zajrzenia w opis. Kolejny sweterek. Jest on w takim jesiennym moim zdaniem kolorze, jak i w sumie zimowym. Bardzo mi się ten kolor podoba. Na żywo on taki wpada trochę w taki zielonkawy jakby, no nie wiem, taki inny, inaczej to wygląda niż w rzeczywistości, ale naprawdę również mi się bardzo podoba. On jest również one size, bardzo mięciutki, miękki i bardziej gruby od poprzedniego. Jest on wykonany z takiej grubej wełny. Yy, bardzo mi się on podoba, jest idealny, już go miałam raz w szkole i naprawdę jest super. Tak się prezentuje. On jest taki zwykły, luźny, taki obszerny bardzo i przede wszystkim ciepły. Na stronie się prezentuje tak, niestety już jest wyprzedany. Ja go dość dawno zamawiałam, ale zobaczcie, tak się prezentuje. Bardzo ładnie i on kosztuje trzydzieści siedem dolarów, przeceniony z siedemdziesięciu pięciu dolarów, więc wow. I już ostatnia rzecz w tym odcinku jest również to sweter, yy, również gruby, z golfem. Już Wam pokazuję. Bardzo mi się na stronie podobał ten kolor. I w kamerze znowu inaczej wygląda. On jest bardziej, yy, w kamerze jest taki bardziej wyrazisty, a na żywo mniej, jest taki bardziej przyblakły, tak. On jest już trochę grubszy, jeszcze bardziej grubszy niż poprzedni, jest taki bardziej sztywny. Yy, można to stwierdzić po golfie, on jest strasznie taki sztywny. Tamten jest taki mięciutki, ale gruby, a ten również jest gruby i właśnie taki yy, sztywniejszy. Wełna tutaj jest bardziej taka zbita jakby. Yy, Fajne w tym swetrze jest to, że ma takie śmieszne zakończenie dołu, taką jakby falbankę. Te swetry były w różnych wariantach kolorystycznych, yy, ale ten mi się naprawdę spodobał najbardziej. Więc tak się prezentuje. I na stronie, już Wam mówię, ile kosztuje, trzydzieści osiem dolarów. Tak się prezentuje na stronie. O. I na stronie nie było widać, że będzie taka falbanka. Znaczy tutaj może troszkę to sugeruję, ale nie zwróciłam w ogóle na to uwagi. Ale naprawdę podoba mi się. Oczywiście linki do wszystkich tych ubranek, no nie wiem, czy do tego żółtego uda mi się dostać jakiś link, bo są wyprzedane, ale może w innym kolorze będzie to samo, to wtedy Wam na pewno podlinkuję w opisie. No i co? Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało, yy, która rzecz Wam się najbardziej podoba z tego haulu. Mi ogólnie wszystkie rzeczy, jestem naprawdę bardzo zadowolona z tych butów, jak i z tych trzech yy, sweterków. Na pewno jeden sweter będzie dla mamy. Yy, Mama mówiła, że ten jasny będzie dla niej, więc Podaruję mamie go. No i dziękuję Wam za obejrzenie tego odcineczka. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapeczki w górze oraz zasubskrybujcie mój kanał. Również możecie udostępnić znajomym ten film i skomentować jakoś fajnie, więc jeszcze raz dziękuję i koniecznie wpadajcie na moje wszystkie media społecznościowe oraz do opisu, bo tam znajdziecie wiele informacji. Buziaczki i pa pa, cześć!